Samba w żółtych strojach wygrywa trzy jeden z legendarnymi F F. pięć minut do końca spotkania.
Jest Mirek! Raz, raz. Bramka!
Podaj, podaj!
Dobra, pusty.
Faul, faul! Gramy, gramy!
Sędzia pokazał przywilej.
Dwa na jeden. Brawo. Puśćcie! Dawaj, dawaj, dawaj.
Krótko, krótko, panowie. Do niego, bez straty!
Bez straty,
Podaj, Mirek, podaj! Gramy, gramy, gramy. Dajesz, Piotr, dajesz.
Blisko, trzeba, blisko, blisko, no.
Dobrze, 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 wejdź, wejdź, Mirek, szeroko.
Wejdź, wejdź, wejdź.
Dobrze, dobrze. Radio, może się jeszcze ze mną zmienisz?
O.
Mackie, zaraz zmiana.
Biegamy jeszcze, panowie.
Wszyscy. Biega, przebiega. Bliżej go, bliżej go, nie stój na środku. Cofnijcie się, zobaczcie na drugie skrzydło.
Nie, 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 nie.
Masz granie, masz Środek, środek.
Artur, Artur, Artur.
Jeden biega między bramkarzem a, a obrońcą, a reszta kryje swoich. No to nie takie trudne.
Zobacz do mnie.
Pusta.
Gonicie! Gonicie, Robert! Jaki czas?
Dwie minuty.
Dwie minuty, zaraz bronimy.
Jeszcze, jeszcze walka.
Ciekawe broni.
Połowa. Dawać,
Połowa i piłka jest mocno, dwie minuty.
Idziemy.
Weź piłkę, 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 spokojnie.
Jeden do przodu.
Dobra.
Czy jest nasz?
Ręką, ręką!
Ręką! Graj!
Rzut rożny.
Ten napastnik dotknął ostatni.
Nie, nie wszyscy tam do piłki. Szeroko, szeroko.
A mogłeś to spokojnie szeroko
Powrót!
Nie zagrał szeroko, ale wysoko.
Mój, mój z piłą.
Nie, nie mam.
Walcz, walcz!
Hej! Hej!
Weź się
Ściągnijcie już! Wszyscy!
Brawo! Jeszcze od razu głowy do góry łapiemy najbliższego.
Dobre!
Przegraj, przegraj to. Jedź z nią do... Pod...
Trzymamy blisko, blisko!
Jadę drugi lewy, lewy
Obok. Koniec spotkania.